W dniu dzisiejszym gościmy Tomka, który dotarł do nas z Trójmiasta wraz ze swoim tatą. Pomagamy Tomkowi spełniać marzenia. Jest tutaj pasjonatem elektroniki, co zresztą widać po początkowych zajęciach, które dzisiaj rozpoczęliśmy.
Tomasz lutowaniem interesuje się od lat, ze względu na to, że jest modelarzem i elektronikiem jednocześnie. Próbuje swoich sił w czasie tutaj tego szkolenia.
Lutowanie ciekawe mnie z takiego powodu, że wylutowywałem wiele elementów z na przykład starych telewizorów, płyt głównych i zbierałem sobie te elementy. Raz nawet pamiętam, jak za pomocą pewnego wylutowanego elementu udało się naprawić pewne urządzenie.
Wstępne takie nauczanie lutowania przeprowadziłem ja. Kupiliśmy taką mało profesjonalną lutownicę i próbowaliśmy swoich sił. Tomek projektował trochę na płytkach Arduino i musiał wykorzystywać lutownicę i technikę lutowania do łączenia diod i jakichś rezystorów, układów scalonych, żeby potem móc zaprogramować te płytki Arduino i żeby to wszystko jakoś tam funkcjonowało. Więc wykorzystywaliśmy taką mało profesjonalną, ale dla nas wtedy jedyną lutownicę, która w jakiś sposób też spełniała swoją funkcję.
Na przełomie października i listopada urodził się nam w głowie pomysł, aby zbudować łazika.
Mieliśmy zaprojektowaną podstawę pod tego łazika na cztery silniki, takie niezależnie chodzące, żeby można tym sterować. No i właśnie podsterowanie dla płytki Arduino, żeby można zaprojektować, żeby on sobie gdzieś tam jakieś proste czynności, jakiś radar, który by tam widział, że dojeżdża do ściany i wraca z powrotem, zatrzymywał się przy przeszkodach. No ale to na razie, że tak powiem, zostało zaniechane. Mamy podstawę zrobioną, czekamy na kolejną motywację. Do firmy Renex trafiliśmy przez naszego znajomego, który zaproponował nam kupno lutownicy od państwa. No i jakby firma Renex dostarczyła sprzęt, za który bardzo dziękujemy, jak również zaproponowała szkolenie, które będzie na pewno też bardzo wartościowe.
W dzisiejszym dniu zaplanowaliśmy pokazanie, zaprezentowanie Tomkowi podstaw, jeżeli chodzi o lutowanie ręczne, więc kształtowanie elementów, sposoby obsługiwania stacji lutowniczych, podawania topników, spoiw lutowniczych, ocena wykonanych połączeń. Przeszliśmy przez technologię przewlekaną. Przed chwilką rozpoczęliśmy właśnie montaż powierzchniowy. Mamy zaplanowane jeszcze dzisiaj kilka układów scalonych do zamontowania. Przekażemy też kilka pakietów do samodzielnego montażu.
Szkolenie nauczyło mnie wielu rzeczy z zakresu elektroniki. Mam nadzieję, że w przyszłości uda się to wykorzystać.
Oczywiście zapraszamy na szkolenie w pełnym wymiarze. Tomkowi życzymy dużo zdrowia, a rodzicom wytrwałości we wszystkich tutaj planach, które ze swoją pociechą na pewno wiążą.